Witam Was w drugiej części matematyki. Bardzo proszę przygotować kartkę M, tą, którą dostaliście. Wykonamy zadania na kartce M. Utrwalimy sobie tym sposobem wiadomości o dekagramach i kilogramach. Ja już mam gotową tą kartkę. Ponieważ nie macie nalepek, wykorzystamy, moi kochani, rysowanie. Ja sobie wykorzystam, tak jak ostatnio. Całkiem fajnie było, no nie? Dobrze, i już ja myślę, że jesteście gotowi. No i teraz zobaczcie. Nalep odważniki na szalkach tak, aby wagi były w równowadze. Proszę narysować, jakie odważniki sobie przypomnieć z lekcji z poniedziałku mogliśmy wykorzystać. Mamy kilogram, a tutaj po tej stronie mamy, dobrze, 50. To jaki narysujemy odważnik? 50 deko. Ja tu poprawię. 50 deko. Czyli 1 kilogram to, nie mogę tu niestety pisać z boku, aby się przydało. Czyli 1 kilogram to jest to plus 50 deko. A tu jakimi odważnikami możemy się posłużyć? Przypominam, mamy odważniki 50, 20, 10, 5, 2 i 1. Oczywiście najpierw musimy wyrównać do pół kilo, czyli będzie 20 deko, a potem jeszcze dołożyć 50 deko. Proszę wykonać samodzielnie dwie pozostałe wagi, a ja zaraz dorysuję odpowiednie. Proszę nie czekać na mnie, bo wiem, że tak robicie, aż ja powiem, bo ja nie muszę mówić. Proszę bardzo, jeżeli tutaj mamy ile? 60 deko, a 1 kg ma 100 deko, czyli 100 odjąć 60 równa się 40, czyli trzeba dorysować dwa odważniki po 20 deko. No a tutaj jaki macie pomysł? Jeżeli mamy 70, to ile? 100 odjąć 70 to jest 30, czyli 20 albo 10. Jeżeli ktoś narysował 3 razy po 10, to też jest dobrze. Zadanie drugie. Proszę przeczytać.
I się zastanowić. Zadanie drugie brzmi: czy można zważyć 90 deko za pomocą 3 odważników? Czy można za pomocą 4 odważników albo 5? Wpisz odpowiednie liczby. Proszę samodzielnie pomyśleć przez chwilę i spróbować wpisać. Proszę oczywiście pogłówkować. No i zobaczmy. Ja bym wpisała tak. W pierwszym wpisałabym 50, 70, 90. W drugim oczywiście 50, potem 20 to jest 70 i dwa odważniki po 10 deko, czyli razem 90. W trzecim oczywiście 50, 10, 10, 10 i 10, czyli mamy 90. Wy nie macie kolorowej kartki tego zadania trzeciego, ale spróbujmy zrobić. Popatrzcie proszę na rysunek i obliczmy, ile waży czerwony woreczek, ile żółty, a ile zielony. No i zastanówcie się proszę, od czego byśmy tutaj wyszli. Na pewno czerwony woreczek nie może ważyć 60 deko, bo za dużo, bo później mamy mieć 90. Czy my coś w ogóle wiemy? Jak myślicie? Proszę pomyśleć przez chwilę. Jeżeli przyjmiemy, że czerwony woreczek ma 30, to żółty musi mieć 40. To zielony w takim wypadku musi mieć 10. Czyli 30, 40 i 10 to jest 80 za mało.
No to przyjmijmy na przykład, że czerwony woreczek ma ile? Proszę pomyśleć, myśleć ze mną. Czerwony ma 40, to żółty ma 30. To jeżeli żółty ma 30, to zielony ma 20. No to sprawdźmy. 40, 30 i 20. No i chyba mamy. Zobaczcie. Jeżeli woreczek ten weźmiemy, przyjmiemy 40, to ten musi mieć 30. No i teraz sobie wpiszmy 40, tu wpiszmy 30, czyli zielony, czyli jeżeli ten ma 30 deko, to ten musi mieć 20 deko. I policzmy 40, 70, 90, czyli 40, 30 i 20. Komu się udało samemu wygłówkować, to bardzo dobrze. <clears throat> No i teraz przekładamy na drugą stronę. Ja sobie znajdę tylko to zadanie. Ojej, chyba nie, nie to. O, mamy. Teraz samodzielnie. Odczytajcie, ile ważą poszczególne produkty, które kupiła mama. Wykonajcie samodzielnie zadania. W pierwszym obliczając sery, w drugim wędliny, w trzecim ile ważą owoce. No i proszę. Coś mi się zmieniło. I za chwileczkę przejdziemy. No i jeszcze myślę, że 2 minutki. No dobrze. Czyli zaczynamy. Oblicz, ile ważą sery. Pierwszy ser waży 30. Dodać, ale muszę zmienić, niedobrze. Dodać 70, czyli razem waży 100. 100 dak. A wiemy, że to jest 1 kg. 1 kilogram. No dobra, czyli sery sobie już odhaczamy. Dalej, ile ważą wędliny? Co mamy z wędlin? Oczywiście mamy kiełbasę, która waży 40 deko. I teraz jeżeli na końcu jest jednostka, od razu tłumaczę, to nie wpisujemy w środku jednostek, bo to niepotrzebne, bo ta jednostka wyjdzie nam na końcu. Dalej szynka 20 plus Co to są na końcu? Jak myślicie? Nie bardzo umiem rozpoznać. A to parówki. Parówki. Parówki, czyli plus 15. Czyli ile mamy? 60, 75 deko. Dobrze, owoce. Jabłka oczywiście, tak, 50 dodać. Śliwki 30. Razem 80 dekagramów. Teraz mama użyła do ciasta z owocami 40 deko mąki, 10 deko masła, <clears throat> 20 deko śliwek i 30 deko jabłek. Oblicz ile razem, czyli dodajemy. Zobaczmy, co się stanie. Dodajemy 10, dodać 20, dodać 30. Żeby było łatwiej, wstawiamy nawiasy. Mamy 50 i tu 50, czyli razem mamy 100 deka, czyli 1 kg mama zużyła. Musimy się dowiedzieć, ile dekagramów mąki zostało. Jeżeli mąka to jest 1 kg, czyli 100 dekagramów, mama zużyła 40, to ile zostało? 60 dekagramów. Ile zostało, ile dekagramów owoców? Jeżeli mamy, możemy przyjąć, że albo dodajemy i odejmujemy oddzielnie. Możemy tak zrobić, czyli wrzućmy do nawiasu najpierw jabłka plus śliwki, zamykamy nawias, patrzymy ile 20 i 30, czyli odjąć 50, to tu mamy ile? 80, to zostało ile? 30. Można było to zrobić w ten sposób, moi drodzy, że można było odejmować, czyli od 50 odjąć tam 30, ale jeżeli tutaj przyjęliśmy sumę tych owoców i odjęliśmy od tego tą sumę, to jabłka i śliwki, czyli odjąć 50, no czyli zostanie nam wtedy ilość, tak? Czyli 30 deko. No i na tym kończymy dzisiaj matematykę. Tylko chciałam zrobić z Wami kartę M. Bardzo dziękuję.